Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj taki trochę specjalny odcinek ad hoc, że tak powiem, na temat, jak domyślacie się z tytułu tego filmu, który krąży po internecie, z zapisem takiej rozmowy, czy raczej zwracania się kapitana do pierwszego oficera w domyśle, po starcie z Katowic firmy Enter, ponieważ no, jest to dość taki temat bardzo szeroko komentowany. Wszyscy się oczywiście eksperci znowu wypowiadają na ten temat, na wszelkich mediach społecznościowych i na mediach takich różnego rodzaju publicznych. Wy wysłaliście do mnie chyba z, nie wiem, z 200 kopii tego filmu z prośbą o odniesienie się do tego. <laughs> No więc ja postanowiłem, że coś tam na ten temat powiem. Postaram się krótko. Słuchajcie, znakomita większość tych eksperckich jakichś tam, czy pseudoeksperckich wypowiedzi, jak na przykład tak, gdzieś tam na jakimś jednym portalu znalazłem, że no tutaj trzeba słuchać tego od 30 sekundy, bo ten angielski tam na początku to krwawią uszy od tego. Ja robiłem o języku angielskim odcinek, także może sobie tam ktoś zobaczy, jak jeszcze nie widział. Słuchajcie, akurat polscy kontrolerzy, czy generalnie piloci to mówią perfekcyjnym angielskim. Jeśli komuś się wydaje inaczej, to po prostu w niewielu miejscach był i niewiele widział, <laughs> mówiąc kulturalnie. I żyje w jakiejś takiej swojej banieczce malutkiej, w takim malutkim swoim światku, gdzieś tam, który ma jakieś pojęcie na temat otaczającego świata, ale tego otaczającego świata nigdy nie widział. Więc może sobie takie pojęcie mieć. Dodatkowo te wszystkie komentarze, które tam jakoś tak bardzo negatywnie oceniają, czy tego kapitana, czy tą sytuację, czy tą linię lotniczą i tak dalej, to są przez ludzi, którzy na przykład, nie wiem, uważają, że jak ktoś nie pastuje butów, to jest niedobrym człowiekiem, albo ktoś ma nadwagę, to jest człowiekiem niedobrym do kwadratu i tak dalej. Takie po prostu jakieś stereotypy ma sobie w głowie, ustalił. No i jak ktoś na przykład przeknie, to znaczy, że już jest niegodny, żeby w ogóle z nim rozmawiać i w ogóle jest nieinteligentny, głupi i w ogóle cham i tak dalej. To tak nie funkcjonuje w realnym świecie. Realny świat nie jest zero-jedynkowy i należy tak do tego świata podchodzić. No ale to już tak filozoficznie się zrobiło. Słuchajcie, teraz do samej sytuacji przejdźmy. My nie powinniśmy tego usłyszeć w ogóle. To jest taka podstawowa rzecz, prawda? Ja myślę, że wielu z nas nie chciałoby usłyszeć tego, co nasi przyjaciele mają czasami do powiedzenia na nasz temat. I to jest podobna sytuacja, mimo tego, że niczego jakby w bardzo dobrych relacjach jesteśmy. No po prostu wymsknęło się, że tak powiem. Ciężko tą sytuację oceniać w ogóle, jaki był jej kontekst, czy to jest jakiś trening, czy ten błędy, które tam zostały popełnione przez tego pierwszego oficera, to są jakieś systematyczne błędy, czy to jest etap jakiegoś szkolenia, co było wcześniej, co było później, czy może to już jest 10. błąd z rzędu tego typu, czy może po prostu przypadkowy, ale to też jakby nie ma do końca tak naprawdę znaczenia. Nie, naprawdę nie da się ocenić tutaj tych ludzi na podstawie tego, cośmy usłyszeli, w jakikolwiek sposób. A że komuś się tam wymknęło jakieś słowo, które ktoś uważa, czy też powszechnie uważane jest za jakieś niecenzuralne, no trudno, czasami się zdarza po prostu.
Ja tam naprawdę żadnej agresji nie widzę. Ja naprawdę nie widzę tam żadnej agresji, ja to słuchałem parokrotnie. Ja absolutnie na podstawie tego nie mógłbym powiedzieć, że to jest jakiś trudny kapitan, o których ja wspominałem kiedyś w kontekście naboru do pracy, jak pamiętacie. Także pomimo tego, że ja byłem 8 lat pierwszym oficerem, ja naprawdę z wieloma ludźmi latałem i różne zachowania widziałem i tak dalej. Trzeba wziąć tu pod uwagę, że ja jako pierwszy oficer miałem swoje lata, więc oni się bardzo często, ci trudni kapitanowie, hamowali przy mnie troszeczkę, bo ja często byłem w ich wieku, czy nawet starszy od nich, ale różne opowieści słyszałem. I to różne opowieści słyszałem w naszym kręgu kulturowym, nie wybierając się w ogóle gdzieś tam dalej, prawda? Gdzie tam są w ogóle takie klimaty, że kapitan jest Bóg i w ogóle wszystkich wkoło uważa za śmieci i tego typu odnoszenie się to w ogóle było niezwykle elokwentna, kulturalna i wręcz łagodna wypowiedź jakaś, prawda? Zresztą to było w sumie łagodne. No, zwrócił uwagę tylko, że tam dwa razy tam przeklął. Więc tutaj wrócę do tego, co mówiłem tam o tym naszym kręgu kulturowym, bo jest taki odcinek, gdzie ja o rekrutacji mówię. No to przecież w tej Irlandii byłem, tak? I tam mnie pytali, czy ja sobie potrafię radzić z trudnymi kapitanami. Czyli tam też mają trudnych kapitanów. I wierzcie mi, to co słyszeliśmy, nie oznacza trudnego kapitana. Jak jeszcze raz powtórzę. Teraz co widzieliśmy tak naprawdę, prawda? Słuchajcie, czy to w procesie szkolenia, czy w procesie tej interakcji gdzieś tam w kokpicie, są takie momenty, sytuacje, gdzie nie ma czasu na to, żeby, nie wiem, powiedzieć, słuchaj, no wiesz co, musimy przedyskutować, prawda? <laughs> Bo ten samolot leci, prawda, do przodu, on musi według jakiejś trajektorii założonej, według jakiegoś profili i tak dalej. I tego się nie da po prostu wziąć i zatrzymać, prawda? Freeze button, prawda? I no słuchaj, tu wiesz, to tutaj, tu trzeba tak przykręcić, a to chyba jednak popełniłeś błąd. To czasami trzeba zareagować, prawda? Teoretycznie można powiedzieć jakby my control, jest coś takiego i samemu robić, ale proszę zauważyć jedną rzecz, że wyraźnie słychać, że ten pierwszy oficer zaczął tymi gałkami kręcić, zanim kapitan dokończył swoją sekwencję tego, co mówił, do kontroli ruchu lotniczego i dopiero wtedy zaczął do niego mówić, do tego pierwszego oficera. Ale on już widział, już ten głos jego sugerował, że on widzi, że coś się nie tak dzieje, prawda? I tylko dokończył i zaczął poprawiać tego pierwszego oficera. Tak więc nie zawsze można powiedzieć my control. A wydarzyło się to, że najprawdopodobniej po prostu pierwszy oficer zamiast przekręcić tylko pokrętło wysokości, do której samolot się wznosił, on zmienił tryby pracy autopilota, co na tym etapie było trochę niekorzystne, aczkolwiek w tym przypadku Katowic tam się od tego nie umiera, bo ten samolot jakby wypłaszczył trochę lot, pewnie się zaczął rozpędzać za wcześnie, wcześniej niż powinien.
No ale ten błąd został zauważony, skorygowany w taki czy w inny sposób. Może gdyby to były jakieś góry, to też, ale jakieś bardzo trudne lotnisko w sensie takiego startu wymagające, że tam gdzieś nie tyle wymagające, co trzeba utrzymywać jakiś gradient wznoszenia, żeby jakieś górki, tam pagórki poomijać podczas tego startu. No ale też ten błąd został zauważony, więc nawet w takiej sytuacji to jakby od tego się nie umiera, tak? Ale jest to niewłaściwe i trzeba na to zwrócić uwagę. I znowu wrócę do tego, że my nie wiemy, czy to jest błąd systematyczny tego ucznia, czy pierwszego oficera. No nie mamy nic jakby poza tymi paroma słowami i nie należy z tego zbyt pochopnych wniosków wyciągać. Ten błąd akurat na przykład występował często, jak latałem, tak mi się przypomniało, w Bombaju. Tam była taka sytuacja, że było właśnie, ta pierwsza wysokość była ustalona jakby tam w komputerze zaprogramowana, ale i ona była dość nisko. Ale oni zawsze, zaraz po starcie oni już kierowali do innej komórki łączności i oni mówili, że climb now, ja nie pamiętam tej frazy, jakiej oni używali. No i tam wtedy, prawda, zdarzyło się, mi się chyba też raz zdarzyło, później już się pilnowałem i mówiłem innym, żeby się pilnować, że właśnie też się zmieniało ten tryb pracy antypilota, aby on się nie zatrzymał na tej wysokości pierwszej, tylko leciał już od razu wyżej, prawda? Ale jakby zmieniając ten tryb, powodowało, zmieniając tą wysokość, likwidując ją, ja nie będę teraz tego rozwijał, powodowało się właśnie tą niepotrzebną i za wczesną zmianę pracy autopilota na takie wznoszenie do tej konkretnej wysokości już i rozpędzanie się, a nie samo wznoszenie według jakiegoś profilu, tam, prawda? Tak więc no zdarza się, różne rzeczy się zdarzają. No nie będę tego teraz rozwijał, jak wspomniałem wcześniej, bo to by się zrobiło zaś godzina. Nie na ten temat jest film. Czy mi się zdarzyło przeklinać? Bo oczywiście to jest takie naturalne pytanie, które <laughs> zaraz padnie. Jak najbardziej, aczkolwiek ja mało latam z Polakami, a w angielskim to... Aha, jak najbardziej zabrzmiało, kurde, ten to nie. Nie, to tak, że tam nie wiem, raz, dwa, może coś takiego. Ale to też nawet nie takie przekleństwo, bo w angielskim to nie ma takiego słowa na K. Jakby to jest niby, ale to taki w kontekście takiego przerywnika się tam tego nie używa, więc no nie, no. Ale jakby zdarzyło się mi jakoś tam czasami głos podnieść jak najbardziej. No. Poza tym ja osobiście wolę pracować z ludźmi, wolę mieć do czynienia z ludźmi, którzy mają taką ekstrawertykami, są tego typu osobowość mają. Jak mają coś do powiedzenia, to ja chcę, żeby oni powiedzieli, żeby po prostu jakby przeszli do dalszych czynności uspokojeni, prawda, spokojnie, a nie kogoś trzyma, tłamsi w sobie, prawda, bo chce być kulturalny, bo nie wiem, bo się boi coś powiedzieć, a na koniec dnia wyciąga nóż, prawda, bo już nie mógł tego, prawda, w sobie wytrzymać. I też mi się zdarzyła taka sytuacja, że właśnie leciłem z takim człowiekiem, który bardzo chciał być zawsze kulturalny, no ale coś go tam zdenerwowało, ale nie było powodu, bo ja go nie zdenerwowałem, ale on tam jakby energię tą całą, znaczy może nie tyle zdenerwowało, co zestresowało.
Gdzieś tam, no już tam nie będę wchodził w szczegóły. Akurat to było w Polsce. No i on cały ten, jakby później ten stres wyładował na mnie po lądowaniu, krzycząc tak, że nas z tyłu słyszeli, a ja absolutnie Bogu ducha winny byłem. Także no różne są sytuacje, ale ja preferuję, jak ktoś ma coś do powiedzenia, to żeby powiedział od razu, prawda? No ja też tak chyba jestem taki właśnie, mówię, co mam do powiedzenia <laughs> i czasami mi się zdarza, wymsknie tam coś tam, nie, co mogliby niektórzy uważać za objaw jakiegoś braku kultury i tak dalej, no ale to już są jakieś ich prywatne oceny. Tak więc była na przykład taka sytuacja, co sobie przypomniałem, że pierwszy raz lecę z człowiekiem, jak się później okazało, on miał jakiś taki nawyk niewytępiony, bardzo, bardzo niewłaściwy, niewytępiony na etapie szkolenia z jakiegoś magicznego powodu, bo ja zwróciłem się do osób odpowiedzialnych i oni jakby tak zamknęli usta. Pytałem, dlaczego nikt nie zwraca na to uwagi. Otóż było to bardzo niewłaściwe i niemalże zawału serca dostałem, bo po starcie on był pilotem lecącym. Jak wiecie, kapitan po V1 ściąga rękę z manetki, a on robi rotację jako pilot lecący i takim zamaszystym ruchem ręki na manetki rękę daje, prawda? Ja <gasps> myślałem, że on chce pociągnąć te manetki i przerwać start z jakiegoś powodu w momencie odrywania samolotu od ziemi, co było po prostu jakimś bardzo niewłaściwym postępowaniem. I też w momencie, kiedy już na przykład po tym była, bo to było chyba krótko po komendzie gear up, prawda? Na chowającym się podwoziu, gdyby tam ktoś te manetki chciał ściągnąć w dół, no to by się mogło skończyć tragicznie. Tak więc ja po tym coś tam krzyknąłem do niego, ale nawet nie wiem, czy przekleństwo, a potem takim dość podniesionym głosem mu to tłumaczyłem, no ale on w ogóle nie rozumiał tego, dlaczego on tego nie powinien <laughs> robić. Ja, to w ogóle jakaś strasznie dziwna sytuacja była. Ja tak jak powiedziałem, dwóch później się okazało takich było z jednej szkoły powiązanej z człowiekiem, który był szefem safety, bezpieczeństwa w firmie. No ale dobra, różne rzeczy się zdarzają. Teraz wrócę, no bo taka akurat sytuacja, nagrała mi się taka sytuacja w ogóle. Tak się zastanawiałem, czy to puścić, ale w sumie stwierdziliśmy, że puścimy. Otóż pamiętacie, byłem na symulatorze w Krakowie ostatnio. No i tam żeśmy różne rzeczy robili, między innymi symulowaliśmy taki wypadek, który tam się zdarzył Emirates w Dubaju i tam to była taka sytuacja nietypowa, ja wytłumaczyłem Jasimowi, o co chodzi, jak należy zareagować, no ale chłopak się zawiesił. I <laughs> no ja tam, zobaczycie, jak to wyglądało. I słuchajcie, to też nie jest nic nadzwyczajnego. To się może zdarzyć każdemu gdzieś tam, nawet komuś, kto ma doświadczenie, robi coś nietypowego, jak na przykład jakiś autoland się robi na żywym samolocie. To jest coś, czego na co dzień się nie robi. Niby się to ćwiczy, ale to jest tak, człowiek się tam skupia na tym, że zapomni jakieś call-outu powiedzieć. No, to nie jest, to się zdarza, to jest prawdziwe życie, tak wygląda. To, że ktoś tego nie pokazuje albo udaje, że wszystko jest perfekcyjnie, to nie znaczy, że tak jest.
Życie jest życie, prawda? I nie myli się tylko ten, kto nie robi błędów. Jeśli te błędy są zauważone, poprawione i tak dalej, to nic się nie dzieje. Także naprawdę różne sytuacje się zdarzają. Ja też zresztą wspominałem o tym, że zdarzyło nam się być tak przeładowanym tym, co się działo na symulatorze, że nie słyszeliśmy, jak samolot krzyczy too low gear i chcieliśmy wylądować bez podwozia, prawda? To gdzieś w jakichś poprzednich odcinkach. No, bywa. Jeszcze tylko tutaj zwrócę uwagę na to, bo tam się komentarze pojawiły odnośnie tych chłopaków, z którymi ja tam byłem, że ja napisałem instruktorzy na symulatorze i tak dalej, że jacy to instruktorzy, przecież ja im tam jakieś rady dawałem. Słuchajcie, znowu tutaj to się wypowiadają jacyś ludzie, którzy, ja nie wiem, jakieś takie dziwne mają podejście do świata w ogóle. Jak najbardziej te ambitne, młode, zdolne chłopaki są instruktorami dla ludzi, którzy tam przychodzą, prawda? Oni znają, wiedzą co, jak, wiedzą jak pokazać. Ale chyba nikt o zdrowych zmysłach nie sądzi, że oni będą instruktorami dla mnie, prawda? Ja owszem się mogę od każdego coś nauczyć, także od nich, ale generalnie to raczej ja <laughs> będę im pokazywał i to jest całkiem naturalne, prawda? Bo ja już latam 12 lat na tych samolotach i tak dalej, prawda? Więc ja nie wiem, ja naprawdę tych komentarzy nie rozumiem. I ktoś tam mówi, że instruktorzy, a przecież oni byli uczeni. No tak, dla jednego jakby role się czasami zmieniają. Dla jednego ktoś jest instruktorem, a dla innej osoby jest uczniem jednocześnie. Hej. No dobra. Teraz puszczę ten fragment.
Tak. O, ja ściągnąłem manetki, robię manewr lądowania. No i teraz ciągnę, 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 ciągnę. O, i go around. Go around. Okay? Go around!
Positive rate?
Get up. I w tym momencie się zorientowałem. Mówię go around, a ten patrzy.
Tak. Ale kurczę, od razu mam powiedzieć, czy dopiero jak zaczniemy się wznosić?
Tak, nie. Go around, nie? I ja się zacząłem wznosić i krzyczę go around, go around.
No. I nie byliśmy za nisko?
Nie, ty masz od razu powiedzieć. Oni właśnie tak, nie, ale oni tak właśnie zrobili.
Myślę, że za nisko byliśmy.
Jeszcze raz, dawaj szybko, bo się baterie kończą, taśma, wszystko.
No i ja nie wiem, być może w tym momencie już jest to skończony dla niektórych, no ale tak się też zastanawiałem, czy to puścić, czy nie. Poszło, trudno. No tak to czasami wygląda. I to w życiu takim symulatorowym, czy niezwiązanym z lotnictwem, czy w ogóle, no, życie po prostu. No i tym optymistycznym zakrętem pomału, pomału zakończę. Aczkolwiek jeszcze mam tu zapisane, bo zapomniałem dodać wcześniej. Słuchajcie, ja gdzieś czytałem, że ponoć po tej całej akcji tam upublicznieniu tego nagrania, że ponoć gościa zwolniono. Ja myślę, że chyba do tego nie doszło, bo to byłaby jakaś absolutnie reakcja nieadekwatna do tego, co się wydarzyło.
Więc nie wiem, jaka jest prawda, ja tam nie mam styku z firmą Enter, ale ja myślę, że po prostu co najwyżej jakaś rozmowa. Ja nie wiem nawet, jak to tam postąpić w tym przypadku, szczerze mówiąc, ale ja nie sądzę, żeby tam kogoś jakieś poważne konsekwencje wyciągano w stosunku do tego człowieka, czy do tych ludzi, którzy byli w to uwikłani. Podobnie jak absolutnie nie ma co ekstrapolować, bo też takie uwagi tam są, że co to za firma, że zatrudnia takich ludzi, że oni przeklinają, że co, ja już nie polecę tą firmą. <laughs> No i co z tego? No, pamiętacie film z Denzelem Washingtonem? No tam alkoholik, bo się okazało, że świetny pilot. Więc to są prawdziwe sytuacje, takie życiowe. No nie ma co na podstawie jakiegoś jednego czy dwóch tam, nie wiem, słów oceniać, czy to firmę, czy człowieka. Poza tym, jak dzisiaj też powiedziałem, no nie firma Enter, że tak powiem, miała wypadek <laughs> poważny lotniczy, tylko na przykład firma Emirates, prawda? Ale tam akurat nie wiemy, czy tam ktoś do kogoś przeklina. Tutaj się okazało, że czasami się zdarza. Dobra, to by było na tyle. Ja dziękuję bardzo. Zapraszam do oglądania następnych filmów i pozdrawiam serdecznie wszystkich. Nie przeklinając.